Cześć, z tej strony Grzesiek z offtech.pl i dzisiaj porozmawiamy o czymś, co może dać Wam sporo radochy, ale podejrzewam, że przede wszystkim da sporo radochy Waszym dzieciom. To jest LAMAX InstaKid1, bardzo sprytna kamerka, która moim skromnym zdaniem może śmiało konkurować z popularnymi Instaxami, ze wszystkimi aparatami, które wymagają specjalnych wkładów, które są dosyć kosztowne, mówiąc wprost. I chociaż oczywiście to jest bardzo efektowne, że robimy zdjęcie i momentalnie drukujemy je, aparat je wypluwa tak samo jak kiedyś kultowe Polaroidy, to jest bardzo fajne, ale robi się mniej fajne, kiedy musimy kupować wkłady, a kilkadziesiąt złotych za około 10, maksymalnie 20 tych wkładów to jest dosyć sporo i szybko dzieci tracą ochotę, no dobra, może nie dzieci, ale częściej ich rodzice tracą ochotę do dokupowania tych wkładów. To jest rozwiązanie, które z jednej strony pomoże nam zaoszczędzić, a z drugiej strony sprawi, że nasze dziecko nie będzie przez długie dni, czy nawet długie tygodnie wypuszczało tego natychmiastowego aparatu z łapek. Dlaczego? O tym za chwilę. Wydaje mi się, że zanim przejdziemy dalej, dwa słowa powinny należeć się samej marce LAMAX. Otóż jest to marka, która na naszym kanale już się pojawiała. Mieliśmy albo test kamerki samochodowej, która swoją drogą okazała się bardzo fajna, albo test słuchawek bezprzewodowych, które okazały się no po prostu przeciętne, mówiąc wprost. Natomiast w przypadku tego Instaxa jest bardzo dobrze, tu uchylam Wam od razu rąbka tajemnicy, a sam LAMAX to jest firma czeska, która coraz mocniej rozpycha się na rynku Europy Środkowej i Wschodniej. Jest to na pewno producent znany, gdzie nie będzie żadnych problemu z ewentualną wymianą urządzenia, czy z jakimiś częściami zamiennymi, to wszystko jest jak najbardziej dostępne i osiągalne. LAMAX InstaKid1 to jedno z tych urządzeń, które wpadają w łapki naszych dzieci i bardzo trudno jest stamtąd zabrać. Ten sprzęt ja <laughs> musiałem niemalże przemocą zabierać mojej córce, tłumacząc, że za chwilę i tak do niej wróci, bo ja tylko chcę o nim troszkę opowiedzieć. Okej, i to troszkę opowiedzieć sprawiło, że zgodziła się i ja mogę Wam pokazać, jak to urządzenie działa, ale przede wszystkim dwa słowa o tym, co ono potrafi, bo jest to aparat natychmiastowy. On działa na zasadzie drukarki termicznej. Nie musimy dokupować w zasadzie niczego poza samymi wkładami, poza papierem, specjalnymi rolkami papieru termicznego, który, uwaga, dostaniemy na przykład na AliExpress za naprawdę niewielkie pieniądze, albo dostaniemy go na Allegro, na innych portalach. Tego jest sporo, producentów mamy sporo, to są zamienniki czy nie zamienniki, trudno mi powiedzieć, natomiast na pewno znajdziemy tutaj z jednej strony Te taśmy, które będą zwykłym papierem i mnie się najbardziej kojarzyły z taką rolką paragonową, tak jak wychodzą nam paragony gdzieś przy kasach, a z drugiej strony samoprzylepne naklejki i one dają jeszcze więcej zabawy, bo to, co dziecko wydrukuje, może sobie gdzieś przykleić. I to jest fajne i to daje masę radochy, ale uwaga, w zestawie znajdziemy trzy, tak, trzy rolki. Jedną rolkę, gdzie będziemy mieli taśmę, dwie rolki zwykłe papierowe. Jedna rolka to jest około 80 zdjęć, więc widzicie, że mamy 240 fot, które możemy wykonać już od razu wyciągając z pudełka to urządzenie. To jest naprawdę dużo. Ja pogmerałem chwilę na necie i znalazłem zamienniki takiego papieru, gdzie można kupić się za dosłownie 30-40 zł, więc to nie jest duży wydatek, zwłaszcza w porównaniu do tych wkładów do Instaxu, które są dużo mniejsze, mówiąc wprost, pozwalają na wykonanie dużo mniejszej ilości zdjęć, ale to jeszcze nie wszystko. To urządzenie nie tylko pozwala na wydruki zdjęć, ale ono pozwala na zapisywanie ich na karcie pamięci. Obsługuje kartę pamięci do 32 GB i zważywszy na to, że maksymalna rozdzielczość zdjęcia to jest 8 megapikseli, to wyobraźmy sobie, że tych zdjęć zmieści się naprawdę dużo. Do tego można nagrywać filmy, one oczywiście też są w ograniczonej jakości, ale to, co jest kluczowe, to fakt, że jeżeli nie mamy papieru, jeżeli nie chcemy zużywać tego papieru, możemy robić normalne, cyfrowe fotografie. I to jeszcze nie koniec zabawy, bo później bez problemu zgramy je na nasze urządzenie, nie wiem, na laptopa i wydrukujemy gdzie indziej, albo zaczniemy się nimi bawić w jakimś innym programie graficznym. Albo uwaga, bezpośrednio na aparacie dziecko może wykorzystać funkcję obróbki cyfrowej, takie bardzo podstawowe, ale dające masę radochy, jakie tutaj znajdziemy. Będą to filtry, które przetwarzają obraz na konkretną kolorystykę, taką barwę kolorów, albo będą to na przykład kolorowe, gotowe ramki, gdzie można poeksperymentować z tym, że na przykład dodamy sobie jakiś widok plaży i tak dalej. Jest to ciekawe, dzieciom sprawia masę radochy, bo pozwala dodawać zabawne akcenty do wykonywanych zdjęć, no i to sprawia, że ten aparat ma zupełnie inny wymiar niż Instax, bo pozwala też eksperymentować na tym, co sfotografujemy i to mi się mega podoba. I pamiętajcie o tym, że w każdej chwili jednym przyciskiem możemy wyłączyć opcję wydruku i wtedy robimy tylko zdjęcia cyfrowe. Możemy to przywrócić jednym przyciskiem również. No i co najważniejsze, możemy bardzo fajnie doświetlić sobie zdjęcie. Doświetlenie polega na tym, że z przodu mamy taką delikatną dosyć diodę doświetlającą, ale ona coś daje. I z przodu mamy takie malutkie lustereczko, które sprawdza się przy robieniu selfików, więc też te rzeczy, które dzisiaj są ważne dla dzieciaków, są. Poza tym to nie jest tylko aparat. Dlaczego? Dlatego, że znajdziemy tutaj odtwarzacz plików MP3, znajdziemy tutaj kilka minigierek. Ja od razu dopowiem, że te minigierki to bardziej mogą wpaść w oko osobom takim jak ja, bo tam będzie na przykład ten Snake, który pamiętamy ze starych Nokii z klawiszami i to będą gierki takie mocno, mocno retro. One dzieci naszych współczesnych nie zainteresują do końca, no ale będą kolorowe, jako przerywnik na pewno się mogą przydać. Więc mamy gry, mamy muzykę, mamy zdjęcia, mamy galerię i mamy film. To jest całkiem sporo jak na urządzenie, które kosztuje około 360 zł.
Warto pamiętać o tym, że czeski sprzęt drukuje obrazy czarno-białe i trzeba mieć to na uwadze i od razu wytłumaczyć dziecku, że nic więcej z tego urządzenia nie wyciśniemy. Urządzenie wyposażono w 2- i 4-calowy kolorowy wyświetlacz typu IPS. Dzięki oprogramowaniu możemy bawić się fotkami przy użyciu 18 cyfrowych ramek, 8 efektów i 5 kolorowych filtrów. Za czas pracy odpowiada wbudowana bateria o pojemności 800 mAh, ładowana jest przez standardowe złącze USB typu C. Jeżeli chodzi o filmy, będą one nagrywane w rozdzielczości interpolowane 1080p lub rzeczywistej 720p. Co znajdziemy w zestawie? Odrobina papierologii, mamy tutaj instrukcję, specyfikację, mamy taką bardzo fajną niebieską smyczkę dopasowaną do kolorystyki urządzenia. Podejrzewam, że w przypadku wersji różowej będzie różowa. Ta smyczka pozwala nam zaczepić, tak jak kiedyś się zaczepiało w ten sposób stare telefony komórkowe. Dziecko może przenosić go na szyi, czy trzymać go sobie po prostu w ręku, na nadgarstku. Na pewno nie wypadnie, nie upadnie, nie zbije się. To jest bardzo mobilne, więc to jest wygodne rozwiązanie. Znajdziemy przewód do ładowania USB, USB typu C. Znajdziemy rolki. Teraz Wam pokażę, jak te rolki wyglądają. Jedna oczywiście jest włożona już teraz w aparacie, natomiast mam tutaj dwie. I te dwie, jedna z nich jest właśnie sama przylepna, a druga to zwykła papierowa. Aparat wygląda tak. Jest bardzo przyjemnie wykonany, bo ten plastik, jaki tutaj widzimy, to nie jest taki zwykły, twardy plastik, on jest taki delikatnie satynowy. To jest bardzo miękkie, a jednocześnie gładkie, przyjemne w dotyku, ale on jest taki mało śliski i to mi się bardzo podoba. I jedyna rzecz, którą warto pamiętać, jeżeli będziemy bawili się tym sprzętem, to fakt, jak go otwieramy. Robimy taki ruch tak, do góry. Mam teraz aparat w ręku, już nie robimy tego umownie. Klik do góry, otwieramy całość, zobaczcie. W środku spoczywa nasza rolka. I tędy sobie górą wychodzi. Ja teraz całość zamknę. Zobaczcie, wystarczy, że tak. Klik. Tu nam wyskoczy kawałek papieru, który będziemy wyciągali przy wydruku. Jak drukuję, zobaczycie teraz na przebitce. Teraz, korzystając z uprzejmości mojej córki, pokażę Wam kilka arcydzieł fotografii użytkowej wykonanej tym aparatem. Uzbrojcie się w chwilę cierpliwości, posłuchajcie chwilkę muzyczki i robimy pokaz slajdów. Kiedy dotarł do mnie LAMAX InstaKid1, zastanawiałem się na początku, jak moje dziecko na niego zareaguje. Dlaczego? Dlatego, że mnie się mogło wydać, że ten aparat będzie fajny, natomiast dzieci mają czasem nieco inną logikę i nieco inne Oczekiwania w stosunku do tego, jak dana zabawka ma działać, i tym większe było moje zaskoczenie, takie pozytywne zaskoczenie, kiedy zobaczyłem, że po prostu moja córka nie chciała przez kilka dni wypuszczać tego aparatu z łapek. I ja uważam, że to jest bardzo fajny sprzęt, bo on nie tylko daje masę radochy z użytkowania, dlatego że można fotografować różne rzeczy, niech to będzie domowy zwierzak, niech to będą zabawki, niech to będą rodzice, niech to będą rzeczy na dworze, ale ten sprzęt uczy też takiej elementarnej wrażliwości, jeżeli chodzi o odczuwanie pewnych rzeczy. Wiem, że zabrzmiało to troszkę górnolotnie, ale naprawdę czułem ogromną satysfakcję i radochę, kiedy widziałem, że moja córka zamiast na przykład polować na to, jak cichaczem wyrwać tablet, albo dostać się do laptopa, albo spróbować pograć na telefonie, albo pogadać przez jakiś komunikator z kimś znajomym, po prostu brała w łapki ten aparat i szukała sobie tematów, albo szukała sobie rzeczy, które mogłaby sfotografować, którymi mogłaby się później pobawić. I ba, nie chodzi tylko o to, że tutaj jest obróbka tej fotografii cyfrowej, która daje radochę, tak jak na tablecie różnego rodzaju, powiedzmy ubieranki kolorowanych i tak dalej, ale mamy tutaj drugą bardzo fajną rzecz, że z tej taśmy, która tutaj wychodzi, z tego papieru, no, dzieci potrafią zrobić naprawdę cuda. Dlaczego? Dlatego, że na przykład łączą z tego coś w rodzaju książeczek. Tak, więc mamy do czynienia z fotografiami, mamy do czynienia przy tym z taką potrzebą opowiadania historii i mnie się to bardzo spodobało. Uważam, że ten aparat w relatywnie niewielkiej kwocie, bo owszem, 370 zł mniej więcej to nie są małe pieniądze, ale z drugiej strony, jeżeli weźmiemy pod uwagę koszt utrzymania tego urządzenia, czyli koszty przede wszystkim papieru, no okaże się, że te są relatywnie niewielkie w porównaniu z konkurencją, tą kolorową konkurencją, tak to określimy. Ten aparat będzie też fajnym rozwiązaniem dla osób, które wcale niekoniecznie chcą drukować coś w rodzaju takich czarno-białych paragonów, na których będą obrazki, bo o wiele przyjemniej robi się maluchom za pomocą takiego urządzenia zdjęcia niż chociażby telefonem czy aparatem takim zwyczajnym. Tutaj mam ten element zabawy i ten element dzieciństwa, którego po prostu w różnego rodzaju urządzeniach takich bardziej poważnych brakuje. Mnie się to połączenie zabawy z takim wejściem w świat hobby bardzo podoba, no i ta redukcja kosztów też nie jest bez znaczenia. Jeżeli szukacie kreatywnej zabawki dla swoich dzieci, uważam, że LAMAX jest tego rodzaju urządzeniem, potrafi dać dużo radochy, potrafi wzbudzić pewnego rodzaju zainteresowanie nie tylko do tego, co jest takie stricte technologiczne na przykład, ale do tego, co wymaga z jednej strony połączenia wyobraźni, z drugiej strony wykorzystania możliwości technologicznych, jakie daje ten sprzęt. To jest bardzo fajne, mnie się to bardzo podoba, a przede wszystkim to podoba się dzieciom. I ta ostatnia cecha jest czymś, co sprawia, że inaczej, zupełnie inaczej patrzymy na tego typu urządzenia. Dzięki serdeczne za oglądanie. Jeżeli film Wam się podobał, bardzo Was proszę o subskrypcję. I cóż, pozdrawiam, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.